Hej, cześć, siemano, z tej strony Sznubi, witam was w kolejnym odcinku z BedWarsów. Eee, na wstępie oczywiście update, jak zawsze, information reworking, combat change. Uuu. With old combat fighting in... Aha. O kurde, ty, no to trochę zmienili nam ten system walki, na to wychodzi. Ale oczywiście przeczy- dowiemy się o tym w trakcie, bo tak w sumie ne, jakoś zbytnio mi się nie chciało e, czytać jakoś za bardzo. E, get resources back on certain items purchases refunded from the market each game. O, spoko. For killing certain players in the match, complain about rewards. O, też jest spoko, to nie, nim sobie zagramy, no. Tu jakiś limitek. Nie wiem, ale sobie tym zagramy, jakie mamy misje, mm, diamenty, obrażenia, no to powinniśmy zrobić w sumie. Battle Pass, za ile się Battle? Za sześć tygodni Battle Pass się kończy. No spokojnie chyba dwudziesty poziom zdobędziemy. Chociaż dwudziesty piąty chyba celujemy, nie? No bo tu trzydziesty to nie, o, to jest fajny skin, ale też za dużo grania. O, i tutaj mamy tytana jakiegoś, dobra. No to co? Szukamy klasycznie. Solo, no nie, nie solo, nie chciałem solo. Składziki se polecimy. Tak mi chyba się najlepiej gra w tych składach. Lokery mamy jakieś? Nie mamy. Mamy aby tikety na e, skiny. O, gościu ma tu gitarę, co ja właśnie chcę. Także tę gitarkę sobie spróbujemy zdobyć. O, to chciałem właśnie powiedzieć. Próbujemy sobie ją zdobyć. Zobaczymy też nowe mechaniki, jak to wszystko się teraz będzie działo. No, także co no, zapraszam was do odcineczka. Obejrzyjcie sobie, jeżeli chcecie, jeżeli nie. No i tyle, no. No, dobra, wczytało nas w końcu do gierki i o kurde, to my jesteśmy opóźnieni, to za dużo porządnie później wczytał niż trzeba. Trzeba zabić zielonego jakiegoś. Dobra. Eee... No to czekaj, ciśniemy go, spróbujemy zabić. Mefiusa dwa tysiące dziewięć. Dobra, to wiecie co, lepszą zbroję sobie na pewno spróbuję zdobyć i wtedy spróbuję go zabić. Tak to chociaż będę miał szansę go pokonać, nie? O, chyba jakieś lagi mamy. Kurde, not bueno. Czemu? Aha, no tak, już jak jakiś gościu nas kopał, żeby być na wygraną. Aha, a, bo nam pokazuje, gdzie on jest. E, to spoko. Chociaż nie powiem, chyba lepiej byłoby, jakbym pozbierał na przykład jeszcze na jakąś kuszę, znaczy kuszę, na łuk chociaż. Tam jest Mefius. Ciśniemy gnoja.
O. Opie, chodź tu. piętnaście dostał ode mnie. Powinien zginąć. No tak, oczywiście, że nie zginie, bo mamy lagi. Jakby nie było lagów, to może jeszcze byśmy go pokonali. Ja nie rozumiem, czemu ja mam takie lagi czasami, jak ja gram w tą grę. Miałem gościa jak na tacy do pokonania. Zlagowało mi zraz w trakcie walki i o. Gdzie on dostał trzy hity za czterdzieści pięć łącznie, ja dostałem dwa za trzydzieści dwa. O, zniszczyłem pokona-, znaczy zniszczyłem bloczek i co dostałem? Nic. Także super, super, fajnie. Jestem ciekawy po prostu, jakie nagrody się dostaje za pokonywanie przeciwników, nie? No, tam gościu się... Zobaczcie, co to są za lagi. Ja nie rozumiem, skąd te lagi są naprawdę. Czy to serwer jakiś po prostu się trafny traf-, trafił, trefny trafił, o to chciałem powiedzieć. Bo normalnie goście biegają w miejscu, ja im nie zadaję obrażeń. Czterech żółtych już nie ma. Gdzie wątpię, że ich zaatakowali, tylko raczej problem z wczytaniem się może był. I akurat tak trafiło, że to cała drużyna była. Zaraz zobaczymy co... Aha! No to ja się wcale nie dziwię, czemu mamy taki serwer. Znaczy takie lagi. Po prawej region. U S A, Kanada. Niesamowite. U S A, Kanadę nam dało. Super. Praktycznie drugi koniec świata. I mamy teraz grę z nimi, nie? Wow. Niesamowita jest ta gra. I dobór jej... Kurde... Jak to się nazywa? I dobór... Z regionów? To jest masakra, co to za region nam dało. O, on mi teraz po jedenaście bije, mu po piętnaście. Teoretycznie powinienem go pokonać. W teorii. O, jest, pokonałem go. I co dostałem za to? Um, co jest? Aha, bo zielony to nie nasz był, dobra. <laughs> Nieważne. Można i może być i tak. Dobra, kupuję to i zaraz kupiemy dalej. No, jedno, dobra. A czemu to jest takie rozsypane? O co tu chodzi? Czemu to tak leżało? What the hell? Aha, gość się po prostu biega i wyrzuca. Niesamowite, to po co on... No, no tak. Dobra, ale to wiecie co? To jest wręcz idealne, co się teraz stało. Ja, ja, ja bym mógł nie wrzucać tego. Ale ja to po prostu zostawię. I zobaczycie, jak super regiony wybiera ta gra. A teraz... No i oczywiście teraz escape nie działa, jakbym chciał. Dalej jestem region ten, co byłem? Nie, nagle jestem na Europie. Co za głupie gówno.
Nie no, jeszcze raz trzeba. Teraz to już się widzimy po prostu, jak będziemy w grze. Dobra, już jesteśmy. Teraz chociaż łaskawiej nam dało region, bo mamy niemiecko-holenderski. Tak bynajmniej mi się wydaje. Albo niemiecko... Nie, no holenderski. Chyba. Na pewno niemiecko, to jakiś tam. No i zobaczymy teraz, jak to wyjdzie. No ale powinno być lepiej, no zobaczcie, że się ludzie lepiej wczytali. Chociaż teraz logicznie bardziej rozrzuciło nas. Nie to, co było przed chwilą. A, tu są jeszcze perki. Claim, attack, heal, nie. Knockback chcemy. Defense. Jest tu knockback. Dobra, bierzemy knockbacka. Teraz znowu musimy jakiegoś zielonego dytka pokonać. Ahmed Yutaba. No, teraz widzę, że mam chociaż rozsądną drużynę i każdy z nich kopie. A nie to, co wcześniej. Żaden z nas nie kopał. Dawaj resursy. To od razu bierzemy. No, mamy? Ty, w sumie jakbym od razu... Nie, dobra. To raz i to. Kurde. Miałem raz to kupić. Raz by ewidentnie wystarczyło raz. Dobra, ten, kogo mam zabić, jest tam. Ciśniemy do niego. Dawaj, dawaj. Dawaj, dawaj, dawaj. O kurde, ażem dał. Ja cisnę na dół. Nie skomentuję tego, co właśnie teraz zrobiłem. No nie skomentuję tego, nie? To, co ja teraz od <laughs> odwaliłem, to... A, wiecie co? Szkoda gadać, nie? Naprawdę, szkoda gadać to, co teraz odwaliłem. Nie trafiłem w jakieś dziadowskie przejście, bo sobie dziurkę wykopali dookoła wszyscy. Łukasz, nie denerwuj się. Co prawda to jest, jest druga gra. I już się zapowiada równie rewelacyjnie co pierwsza. O, tutaj mamy masóweczkę jakoś. Idę też się bić, a co tam? Dobra, chodź tu. Gituwa, ty, trzech już zabiłem. Jeszcze gościu, który, którego mam zabić, leci w tą stronę. Tak? Nie, w drugą stronę pobiegł. Ale mamy sześć. Ty, to w sumie jak mam sześć, to warto byłoby chyba to nie stracić. No, spróbujemy to odnieść, bo jeszcze jednej będę miał kuszę. A już mieć kuszę teraz, to byłoby coś przepotężnego. Tylko oczywiście moja drużyna musiałaby też zdobyć diamenty. No ja w sumie nie wiem, czy będę szedł na diamenty. Dobrze, jak oni by mieli... Ej, co jest? Ten, jaki ty! Patrz, to jaki cwaniaczek. Wleciał sobie tutaj i chciał nam zabrać rzeczy, albo nas zabić. O, on sobie zgarnął. Ja jeszcze poczekam sobie teraz do stu dwudziestu.
I od razu co zrobię, to cisnę w zbrojkę i idę go tamtego gościa, spróbuję zabić tego, tego Ahmedujta. I on w ogóle nie wiem gdzie jest, chyba zginął. Tak mi się wydaje. Tak, zginął. To bierzemy. Ciśniemy z lepszą zbroję, idziemy zebrać parę emeraldów. Liczę, że moja drużyna szybko wykupi nam dostęp do kuszy. O, jak ja już kuszy będę miał, to już będzie. Patrz to, Guardian mi się załączył. Gituwa, kolejny zginął. Mam dwa emeraldy. Dawaj, Ahmed. Patrz! Zepchnął mnie, a ja go? Nie, kurde. No niedobrze. <laughs> Odwaliłem kaszany. Ale dobra, o. Element to receive. Dobrze, zaraz dostanę, spokojnie. O nie, generator ulepszył. Dawaj mi bronię. Boże, sam będę musiał po to iść i uzbierać, żeby bronię sobie lepsze mieć. Tak? No oczywiście, że tak będę musiał zbierać. Czekajcie. Chowamy, żeby nie, nie stracić. Idziemy po cztery. Ej, nie machaj, przestań już machać, gościu. No cóż, jak musimy sami, to będziemy sami to zbierać. Mm, ile już będziemy mieć? Dwa. No, kurde, greena mi zniszczyli. No to jeszcze chwilę sobie poczekamy. Ten z kuszy do nich strzela, ja ci zaraz strzelę z kuszy. Gówniaku ty. Pyk. One more. Pa, klepio się. Nie, no dobra, chyba nie. O kurde. Ej, nie mów, że mam bazę zniszczą. Nie. Weźcie mi tak, nie osłabiajcie. Teraz w takim momencie, jakby bazę nam zniszczyli coś, to byłby śmiech na sali. Opie. Chodź tu. Dawaj, chodź tu, chodź tu. Cię zaraz wyrzucę, no. Dobrze, że on go wyrzucił. Tak, on go wyrzucił, ale ja też dostałem, no i git. I patrzcie teraz, co się teraz dzieje, nie? Diamond, pyk, pyk. To, dobra, tego już nie chcę. Ja już mam to. Dobra, to jak, jak jednak mam hajs, to wezmę. Jednak się może przyda. Patrzcie, Ahmed, tak. I teraz cyk, pyk. Leży. Ek, elegancko. Dawaj, Ahmedzik, chodź tu. Patrz, gdzie gdzieś.
Aj, ja bym chciał bardzo tego Ahmeda trafić, bo chcę dostać nagrodę za niego. A on został już jako jedyny ze swojej drużyny. Nieźle. O, trzydzieści cztery. Hej. Gdzie jest ten Ahmed zasrany? O tu. Patrz, on poszedł niebieskich cisnąć. Dobrze. Ale ja ciebie przycisnę. Nie, on będzie mój. Ja chcę go mieć. Patrz, no trafić go nie mogę. Patrz, no. No patrz. No patrz, trafić go nie mogę. O, tego trafiłem. Kurde, ale dostałem coś tam od niego też. Kurde, patrz ta. Jak mnie zepchnął gnój. Ech, kogo mam teraz? Jakiegoś nie, niebieskiego pokonać, tak? Jestem żółty. Dobra. Niebieskiego. Ale mi tragicznie idzie strzelanie, nie? O! No. O, a i on jeszcze go dostał. Ten, co ja musiałem go zabić. O, gościu, który... <laughs> Nie, no to elegancko, jak oni się sami zabijają. Ja tam nie będę narzekał. Kopię to. I co? No i spróbuję dalej tego niebieskiego docisnąć, bo chcę w końcu dostać to nagrodę, która jakby jest mi obiecana. A przy okazji jak zabiję jakiegoś innego farfosla, to też będzie w porządku. Dobra, idziemy. No dawać, chodźcie tu, chodźcie tu. Pan, no. Dobrze, ale mu pomogłem teraz. Pa, jak mi podleciał! Pa, jaki skubany szybki. Jak mnie ciacha, gościu. Dobra, zginął. No dawaj, chodź tu. Pa. O kurde. No ja dwa emeraldy to w sumie za dużo jakoś nie mam. Ale mieć dwa emeraldy ich nie mieć. Dawaj, chodź tu. Pa, no ja nie mogę trafić nic. Widzicie, wy to? Kompletnie nic trafić nie mogę.
O, dobra, dostał. Dostał. Git. Panu, nie mogę go, gościa zastrzelić. Panu tego też. Dobra, o kurde, dzidujemy. Dostał. O nie, nie mam już tego, uciekam. <laughs> Radź se sam, kolego. Nasz. O, właśnie, tutaj nie mam czegoś. Nie, nie mam. Kurde. Co, trzeba strzał sobie nakupować. Ja jestem bardziej takim... A czerwonych jak tam niszczę, dobrze. Ty, jak tam czerwony gościu pocisnął ten, co mam go zabić. A, no nie mogę go trafić. No cholera jasna, ja nie wiem, ja to nie rozumiem tego. Jak ja kompletnie teraz nie mogę w nic trafić. <clears throat> Dobra, mam trzydzieści sześć strzał, lecę dalej. Ale jak kupa jakaś, kurde, ty. I chyba... A, niebieskie miecze już nie znikają chyba. O kurde. O, dostał. Dostał. Hehe. Patrz, no kurde, już prawie zabiłem tego, co muszę. To ten gnojek śmierdzący się wtrącił. Nie, ten gościu to jest w ogóle kozak, ten co mnie cały czas ciśnie, ten co tak się wspiął zaraz za nim. W ogóle jak my stoimy z upgrade'ami, jeżeli chodzi o elementy? O panie. No tak, każdy się walko zajął w sumie. Tragicznie to wygląda. No ani trochę niedobrze. No. I wiem, że na pewno już to przegramy, bo ten jeden niebieski to jest po prostu... Nie, on jest chyba czerwony. To jest kurde kot jakiś, nie? On tak przycisnął nas, że szok. Pięć. No dobra, dobrze, dobre i pięć. Patrzcie, czekajcie, on chyba idzie po diamenty z tej strony. Jakbym go tak trafił? O, na przykład tak.
Na przykład. No, tak, żeby spadł. O, hy. O kurde. Widzieliście to? Ile poleciało z niego te odreje? Od razu to biorę. Ale jazda. Ej, ja nie spodziewałem się tego. Tu spawn diamond, kurde, coś to jest. My takie biedaki jesteśmy przez moją drużynę, że to szok jest. Ja tam chodzę, wiadomo, walczyć. Może niepotrzebnie za bardzo, ale no kurde. Dobra, dawać basicowe jakieś fajne ulepszenie plunder. Nie chcę plundera. Crit strike. O, widzicie? I teraz już chociaż diamenty się pojawiają. Już chociaż tyle dobrze. Dobra, teraz szybko to skopmy. Pa. Gościa, którego muszę pokonać, akurat przyszedł do mnie. Ale super. dwadzieścia. Ale super. dwadzieścia kolejne. Eee, kurde. Ucieka. Szkoda. Bo z chęcią bym go pokonał, szczerze powiedziawszy. Chociażbym miał ten. Kolejny <clears throat> epickiego boosta tego. E, emeraldów, nie? Myślę też, że po prostu już jesteśmy już w takim etapie rozgrywki, że te emeraldy to tylko w takiej ilości będzie dawane, nie? Takiej ogromnej, dużej. Nas dwóch żółtych zostało? Kurde, coś... Było nas czwórka, nie zginęliśmy, a oni powychodzili czuby. Co ty kurde robisz, ty gościu? Pa, malinowy gościu, co odwala. Hehe. Mmm, dwanaście aż, o panie. To ja już mam chyba emeraldowy miecz. Ciekawe, czy on zniknie, jak zginę. Oby nie. Dobra. O kurde, rozwalił mi to tu porządnie. No dobrze, no to co? To kupimy, tak? Trzeba to budować jakoś. Czy coś ten desen? Nie wiem, jakoś tak to damy. O, niech będzie tak. Coś takiego. Całe zużyjemy. Dobra. Jestem po prostu mistrzem w obudowywaniu. Spokojnie. Znam się na rzeczy, tak? Wiem, co robię. Zaufajcie mi. Dobra, no idziemy dalej klepać się. Jeden czerwony jest. Jest tam dziad. O, też ma już zielony miecz.
Ten knockback, szczerze powiedziawszy, to finalnie chyba go nie będę już więcej brał, jeżeli jeszcze w ogóle będzie, w momencie, kiedy będę w to grał. A no, nie mogę trafić, ja to nie rozumiem. O kurde, tu z lewej mi jeszcze dojeżdżają. <clears throat> Z trzech tych. Dobra, dwadzieścia. Kolejna dwadzieścia, dwadzieścia pięć. Dobra. I gdzie on się wytepał? Jest! Dobra. Stali ci jaby. Co ty myślisz, że parkura nie zrobię na ciebie? Essa. Łatwo. O, znowu ten sam gościu. Dobra, dwanaście już mam. No to nie, na to jeszcze trochę potrzebuję. Ale. Czekajcie. To weźmiemy, kupimy sobie. Niech to się szybciej spawni. Jest za dziewiętnaście dostał. Idę im tam poprzeszkadzać, nie? Bo nie mogę tak o sobie tego dostać. Ile mu zostało życia? Połowa. Dobrze, jest. jedenaście już tego mam. Szybko jeszcze jakbym tego pokonał sam, to już w ogóle byłoby super. Szybko machamy, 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 póki do mnie nie dobiegli, nie? No jak go pokonam, to będzie wręcz O P. Dawaj, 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 dawaj. Szybko, szybko, szybko. Tak, będzie mnie ganiał. O kurde. Nie, nie, kurde, ale się obłowił gościu. O. Fucking hell. Jeszcze straciłem miecz. Niesamowite, nie? Jak się gościu obłowił nagle ze mnie. O ty kurde. I czemu nie mogłem tam zejść? Jeszcze mi rozwalili. No trudno. Już jest koniec, już jest G G. Tak zwane. Dobra, jeszcze tak zrobię. No nie wiem, co będę mógł, to jeszcze porobię. Postaram się bynajmniej.
Oj, dobra. No i dupa. Ale mnie pokonali. No sam byłem, nawet nie wiem, gdzie jest ten mój drugi żółty. Oni już wygrali. Dobra. Trudno. Mam damage największe, obrażenie największe w blokach zniszczonych pewnie nie, ale no, ładnie mi w miarę poszło. Oczywiście przegraliśmy. No cóż. To cóż, będzie to tyle na tyle. Będzie to tyle na tyle w tym odcinku. Tak, to będzie na tyle w tym odcinku. Trzymajcie się do następnego razu. Siemaneczko.